Mieliśmy kolejne bardzo ciekawe posiedzenie komisji naszej, tym razem z udziałem ugrupowania Koalicji Polskiej. Gościliśmy pana posła Andrzeja Grzyba i doradcę ekonomicznego Wojciecha Warskiego. Mieliśmy bardzo tutaj ożywioną dyskusję. Bardzo mi się ta dyskusja podobała, ponieważ zależy nam w B C C, żeby takie rozmowy kontynuować, ponieważ kwestia transformacji energetycznej to nie jest kwestia kilku lat najbliższych, tylko kwestia najbliższych kilkudziesięciu lat. No i wobec powyższego bardzo istotny jest tutaj konsensus głównych ugrupowań politycznych w Polsce, żeby zachować kontynuację realizacji tego, tego dużego planu, od którego zależeć będzie konkurencyjność polskiej gospodarki i polskich przedsiębiorców. Stąd też jako B C C będziemy się starali kontynuować dalej te rozmowy z partiami politycznymi, no po to chociażby, żeby wydobyć tutaj wspólne elementy, które byłyby podstawą takiego przyszłej polityki energetycznej, który z pewnością powinien być w następnym kroku uzgadniany z Komisją Europejską. Ten konsensus z Komisją Europejską będzie bardzo, bardzo potrzebny, ponieważ wiele elementów polskiej polityki energetycznej będzie wymagało notyfikacji pomocy publicznej. Trudno sobie wyobrazić, żeby ten program atomowy, który wreszcie zaczyna być realizowany, nie wymagał notyfikacji Komisji Europejskiej. Dlatego tutaj bardzo istotne jest osiągnięcie jak najszerszego konsensusu politycznego i chcemy jako B C C przyczynić się do tego, do, do tego dzieła. Takie jest oczekiwanie i ze strony, mówiąc górnolotnie, polskiej racji stanu, a mniej górnolotnie naszych przedsiębiorców.